Nikt nie mówi o tym, co naprawdę kryje się w cieniu liczby jedenaście, bo jedenaście to nie tylko światło, intuicja i duchowość, to także jedna z najtrudniejszych energii do uniesienia. W cieniu jedenastki pojawia się lęk, ciągłe napięcie, poczucie, że trzeba być idealnym, mądrym, ponad emocjami. I to energia, która zamiast prowadzić, zaczyna cię kontrolować. Zamiast ufać, analizuje, a zamiast czuć, ucieka w głowę. Jedenastka w niezrozumieniu, no to dwójka. A wtedy pojawia się nadwrażliwość, wewnętrzny chaos, poczucie niezrozumienia, lęk przed porażką i tak naprawdę przed własną mocą. Wiele jedenastek wtedy myśli, co ze mną jest nie tak. A prawda jest taka, że one po prostu niosą za dużo. Cień jedenastki nie znika, kiedy z nim walczysz. On znika wtedy, kiedy go zrozumiesz i przestajesz się siebie bać. Jeśli masz jedenastkę w dacie, czy to z dnia urodzenia, czy spod wibracji głównej, i to o tobie, to zostaw serce. A jeśli chcesz nauczyć się, jak pracować z cieniem jedenastki, napisz w komentarzu cień.